Dzień dobry panom. Chciałbym poprosić panów o komentarz do wywiadu, który przeprowadziła pani redaktor Schnepf z najnowszym, znaczy nowym ambasadorem Izraela, w którym no, chyba coś nie do końca poszło po myśli pani redaktor z odpowiedziami pana ambasadora Izraela.
No myślę, że tak. To znaczy ja nie, nie słuchałem całego wywiadu, ponieważ nie chciało mi się tego słuchać. Yy, usłyszałem część, no i widziałem, że taki jest i taki będzie do końca. I odniosłem wrażenie, jakby yy, pytania zadawał jakiś taki antypolak, jakiś wróg taki, no, polakożerca. Komuś, kto no, jest skrępowany dyplomatyczną yy, yy, swoją sytuacją. Takie pytania, że no jak pan, jak pan widzi tą straszliwy antysemityzm w Polsce? Jak pan to odnosi się do tego, do tego? To ma powiedzieć, że nie ma antysemityzmu albo coś, jako ambasador nie może tak powiedzieć, nie? Po prostu coś obrzydliwego, szczerze powiedziawszy. No, nie wiem, jakim cudem ktoś może na terenie Polski tego typu próbować wycisnąć z kogoś, z dyplomaty jeszcze z Izraela, prawda? Potwierdzenie, że w Polsce jest antysemityzm, że jesteśmy źli, że jesteśmy B, że Polacy są ohydni i wstrętni. No, no takie odniosłem wrażenie, że chciała, żeby to potwierdził, a on, no, no, czy jest zaniepokojony, że jest antysemityzm? No jak jest, jest antysemityzm, no to jest zaniepokojony, no bo cóż może odpowiedzieć, nie? Także sądzę, że chociaż ona nie mogła się spodziewać, szczerze powiedziawszy, jakiegoś, że on nagle wyskoczy i powie, że Polacy są okrutni, wstrętni i antyżydowscy, prawda? No, chyba się nie spodziewała tego, byłoby niedyplomatyczne, ale też nie spodziewała się, że on tak zbyt łagodnie do tego podejdzie.
Nie byłoby to dyplomatyczne.
No to, to aż niepokojące jest.
Panie Stanisławie.
Ja myślę, że to nie całkiem się jej tak nie udało. Zastanówmy się, co było celem tego wywiadu, bo to nie był taki wywiad rutynowy.
No właśnie.
Pani Dorota Wysocka-Schnepf wystąpiła tutaj raczej w roli reprezentanta interesów diaspory żydowskiej, która z Polską ma konflikt interesów ewidentny na tle amerykańskiej ustawy czterysta czterdzieści siedem. Rzeczywiście pan Stanisław ma rację, że ambasador udzielał odpowiedzi wymijających albo takich eufemistycznych, dlatego że no, jego status dyplomatyczny nie pozwala mu na jakieś takie wyskoki. Natomiast pani Dorota sobie nie żałowała i naprowadzała ambasadora. On tam się wywijał jak mógł. Powiedział nawet na początku, że w Polsce antysemityzmu nie ma, że to była taka opinia, była krzywdząca dla Polski, ale ona zaczęła sypać przykładami, do których ambasador Ben Zvi już musiał się odnieść krytycznie. Co było celem tego wywiadu, moim zdaniem?
Mamy sytuację taką, że lada dzień sekretarz stanu będzie musiał kongresowi przedstawić raport w sprawie tego, jak Polska realizuje żydowskie roszczenia. Jakie jest stanowisko kongresu, no to możemy się domyślać, jakie będzie, bo choćby z listu osiemdziesięciu ośmiu senatorów do tegoż sekretarza stanu, w którym zalecali mu podjęcie wobec Polski śmiałych kroków. No a nie sądzę, żeby Izba Reprezentantów zajęła jakieś zasadniczo odmienne stanowisko w tej sprawie, zwłaszcza że polskie władze milczą od dwóch lat na ten temat. I myślę, że wywiad z ambasadorem Ben Zvi, jaki prowadziła pani Dorota Wysocka-Schnepf, miał na celu wywołanie rezonansu w Stanach Zjednoczonych i myślę, że ten rezonans już wystąpił. Nie przyglądam się tak na bieżąco, nie trzymam ręki na pulsie, ale jestem pewien, że ten rezonans się, jeśli się nie pojawił, to się pojawi.
Ale ten wywiad jest sprzed dwóch dni. Wczoraj, wczorajszy.
No tak, więc jeszcze nie zdążył się pojawić ten rezonans, ale się pojawi i kongresmenom ułatwi decyzję o jakichś śmiałych krokach na tle tego raportu sekretarza stanu. I myślę, że taki był cel tego wywiadu i to się udało. To się pani Dorocie Wysockiej-Schnepf udało. Taki rezonans będzie, on się pojawi. Ambasador zostanie, no, znaczy ambasador wystąpi tutaj jako tło. Natomiast głównym bohaterem wywiadu i takim, że tak powiem tutaj, prokuratorem to jest pani Dorota. Ambasador <laughs> jest tutaj w takiej niezręcznej sytuacji, ale w końcu i on został zmuszony. Gdyby ambasador był, powiedzmy, niegrzeczny, to panią Dorotę by zapytał, pani Doroto, no to niech pani powie, kiedy mam mocniej potępić, co mam powiedzieć, kiedy słabiej, no jak to pani widzi, to ja tutaj to zrobię.
Co mam mówić?
Ale on jest grzeczny, on jest ambasadorem, krępuje go ten dyplomatyczny status. Natomiast to będzie przedstawione, jak sądzę, pod nagłówkami takimi ten rezonans, że ambasador Izraela razem z panią Dorotą Wysocką-Schnepf tutaj wyraża zaniepokojenie narastającym antysemityzmem w Polsce, faszyzmem, że partia faszystkowska się, faszystowska się dostała do Sejmu. To wszystko wkłada mu w usta pani Dorota. On tylko przytakuje, mówi, no to, to tego, jedni są tacy, drudzy są tacy. No jak próbuje, tak tam łagodzi to, to oskarżenie, ale pani Dorota idzie na całość i myślę, że to było celem. To, ten ton jej wypowiedzi, ona nie chce się dowiedzieć. Bo jak dziennikarz przeprowadza wywiad z jakimś politykiem, to chce się dowiedzieć, co on myśli. Nie co, nie tak, nie co dziennikarz myśli, tylko co ten polityk myśli, ten rozmówca co myśli.
Dziennikarz, dziennikarz.
Tymczasem pani Dorota Wysocka-Schnepf Prawie że mu dyktowała, co on ma myśleć. I on, biedny, no, nawet jakby tak nie myślał, to został tymi naprowadzającymi pytaniami właściwie zmuszony do takich słabych, bo słabych, niemniej jednak potwierdzeń. No i ogólny ton, ogólny ton tego wywiadu, ogólna konkluzja, tak jak mówię, że ambasador Izraela jest zaniepokojony narastaniem antysemityzmu w Polsce i obecnością faszystów w najwyższych konstytucyjnych organach władzy. To jest, to jest moim zdaniem, to ułatwi sytuację tym lobbystom w kongresie i poza kongresem, którzy no, chcą do końca, doprowadzić do końca ten proces, którego ogniwem ważnym jest ustawa czterysta czterdzieści siedem i myślę, obawiam się, że go doprowadzą.
Czyli pani Schnepf ciężko pracuje na osiągnięcie swojego celu.
Pani Schnepf, tak jest, pani
A jaki ten cel dla pani Doroty pan myśli, że jest?
no, ja myślę, że pani Dorota, jako żona pana Ryszarda Schnepfa, który jako ambasador Polski w Waszyngtonie dał się poznać, że tak powiem, nie powiem, że z antypolskich, ale takich wątpliwych z punktu widzenia polskich interesów państwowych poczynań.
Byłego.
Więc i to jest na dalszy ciąg tego. I to jest dalszy ciąg tego, tylko już nie pan Schnepf, bo pan Schnepf, no, nie wypadałoby mu wystąpić w roli tutaj dziennikarza przesłuchującego ambasadora, jak to ambasador ambasadora przesłuchuje. Natomiast pani Dorocie wypadało i podjęła się tego zadania i go zrealizowała.
No i tak jak, jak, tak jak mi się wydaje, że tak jak pan ambasador był tłem dla pani Schnepf e, i no kiwał głową albo tam coś takiego, to przecież ta pani też nie, nie zrobiła tego z własnej inicjatywy, tylko pewnie miała to przygotowane, prawda? No, zapewne też ktoś jej pomógł przygotować tego typu wystąpienie, tego typu teksty, bo tak jak mówię, no tak jak pan Stanisław powiedział, nikt nie będzie zwracał uwagi, co tam mruknął ambasador, pójdzie tylko to, co ona powiedziała, co myśli o Polsce, prawda?
No to jest wszystko było zrobione pod egidą i pod marką wyborczej kropka p l.
No.
No to pani Dorota Wysocka-Schnepf, jakby tak użyć sformułowania używanego, że tak powiem, przez gitowców, dostała zlecenie na Polskę. I to zlecenie, to obsztalunek taki, właśnie z tych, tych kręgów, bo Gazeta Wyborcza, czy środowisko Gazety Wyborczej jest ważnym tutaj ogniwem y, y, żydowskiej propagandy.
No pośred... Ale pośrednim.
Pośrednim, tak, tak. No, ma to, otrzymuje zlecenia, wykonuje zlecenia. Tam czasami nawet inwencję wykazuje, taką już samodzielną, samowolkę <laughs> powiedziałbym, ale generalnie trzyma się w tej y, linii, y, jaką... Bo co jest celem y, tego wszystkiego? Od czasu, kiedy Niemcy już zaprzestały, znaczy zapowiedziały, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, nie będą tutaj żadnych suplik odszkodowawczych spełniać. W związku z tym trzeba było przerzucić odpowiedzialność za drugą wojnę na winowajcę zastępczego. Jest interes do zrobienia tam, nie wiem, sześćdziesiąt pięć miliardów czy trzysta miliardów, bo to zobaczymy, to <laughs> się przekonamy, jak to jest. I ten interes ma taką specyfikę, że narodowi polskiemu trzeba przyprawić odrażający wizerunek narodu morderców, hitlerowskich kolaborantów i tak dalej, i tak dalej. No, na przykład ten wątek z pierwszego września, rocznica obchodów wybuchu trzeciej wojny światowej, osiemdziesiąta, osiemdziesiąta rocznica. No tam wymieniła pani Dorota, że z Węgier, przedstawicieli Węgier zaproszono przez, a nie zauważyła słonia w menażerii, że Niemca zaproszono.
Słowacji.
<laughs> Przecież, no chyba że, chyba że przyjąć tę propagandową tezę, że Niemcy, tak jak wypowiedział Benedykt szesnasty w Brzezince, że Niemcy były pierwszym krajem okupowanym przez nazistów, że Niemcy są pierwszą ofiarą nazistów. No to wtedy reprezentant Niemiec jest jak najbardziej tutaj jego obecność, ale to właśnie to jest to łajdactwo ze strony pani Doroty i ze strony całego tego środowiska. Ona żre polski chleb. No i, i sra w polskie gniazdo.
To w takim razie dziękuję za rozmowę. Mieliśmy do czynienia z kolejnym odcinkiem, odcinkiem łajdactwa, jak powiedział pan Michalkiewicz. Dziękuję.
Dziękuję.
Szkoda, że ludzie nie czytają Biblii, a jak nawet czytają, to pod kątem takim eschatologicznym, a to Biblia to tam wszystko jest takie. Proszę? Tak, bardzo praktyczne rzeczy. Tam nawet jak powieść szpiegowska jest tam Księga Estery, to jest nic, tylko kryminał jeden. Tak, lepszy od tego, co tam piszą rozmaici autorzy. No i przy, ta, przy, ten przypadek Józefa Egipskiego, tego od siedmiu lat chudych i pustych. Co zrobił Józef Egipski? No, został pierwszym ministrem faraona, jak mu wytłumaczył sny, tak jak się faraonowi podobało. I wprowadził, pod pretekstem, że będzie, będą lata chude, wprowadził dodatkowy podatek. I tu bardzo tam skrupulatnie ten biblijny autor odnotowuje, bardzo wysoki, dwudziestoprocentowy podatek zbożowy. Zakładam, że pobór tego podatku odbywał się rzetelnie, to, ale to wymagało całej armii rachmistrzów, którzy oszacowaliby zbiory u każdego chłopa i wymierzyli mu ten podatek rzetelnie, żeby to nie za dużo, nie za mało, no trzeba, to, to mnóstwo ludzi musiało być. Cały aparat biurokratyczny, który oczywiście z tego się musiał utrzymać.
Co więcej, ten podatek był w naturze, więc to zboże, no nie można było zwieźć go i rzucić tam na ziemię. No, trzeba było wybudować to pierwszy ten program interwencyjny, finansowy, fiskalny, wymagał natychmiastowego podjęcia następnego programu interwencyjnego, programu budowlanego, budowy magazynów i koszar dla wojska, które by tych magazynów pilnowało. Przecież zostawić magazyny bez ochrony, no to tam po, na, pierwsza noc i nie ma żadnego zboża, prawda? Więc no to trzeba było, to też pociągało sobą koszty, nie tylko koszty, ale konieczność zatrudnienia siły roboczej, ludzi i zwierząt pociągowych, bo przecież te magazyny nie mogły być na drugim końcu państwa. Kto by to dowiózł przy tam ówczesnych środkach komunikacji? Musiały być gęsta sieć tych magazynów i koszar dla wojska. To gigantyczny program budowlany. I przesunięcie siły roboczej skąd? No z rolnictwa, bo <laughs> skąd by, z jakiej innej gałęzi, jak nie było przemysłu przecież wtedy jeszcze, z rolnictwa. Biorąc pod uwagę charakter rolnictwa egipskiego wtedy, że ono wymagało ogromnego nakładu pracy ludzkiej przy irygacji, utrzymywania kanałów i tak dalej, że ją odciągnęło tych ludzi do prac budowlanych, wożenia kamienia i tak dalej, no to nie miał kto kanałów pielęgnować. I wystarczyło kilka lat takiej polityki, żeby w Egipcie zapanował głód. I co wtedy Józef zrobił? To zboże, które odebrał za darmo, zaczął sprzedawać. Zaczął sprzedawać. I jak biblijny autor podaje, w pierwszym roku wszystkie pieniądze z całej ziemi egipskiej trafiły do skarbca faraona. Przejął cały kapitał finansowy. No a głód trwał nadal. To w następnym roku chłopi, żeby to zboże, które kiedyś oddali, mogli kupić, musieli wyprzedać, zacząć wyprzedawać inwentarz. Jakoś ten rok przeżyli. W następnym roku głód trwał nadal, musieli wyprzedać ziemię. W ten sposób cała ziemia stała się własnością państwową. No i wreszcie w ostatnim roku za to zboże, które kiedyś musieli oddać jako w podatku, sami siebie sprzedali w niewolę. Zostali niewolnikami państwowymi. To jest pierwszy w historii literatury światowej opis tworzenia kołchozów.
Kołchozu. Bo Józef utrzymał potem przy państwową ziemię i tych, niewol, tych niewolników państwowych na gospodarstwach. I ciekawa rzecz, utrzymał od niewolników ten podatek dwudziestoprocentowy. Utrzymał. Także bardzo ostrożnie trzeba, wie pani, Wergiliusz w Eneidzie, czy nie, to już nie pamiętam, chyba nie Wergiliusz, Homer chyba pisze, Timeo Danaos et dona ferentes. Boję się Greków nawet jak przychodzą z darami. Otóż to <laughs> trzeba pamiętać, jak nasi umywani przywódcy chcą nam pomagać. Oni tak pragną naszego dobra, a tak niewiele nam już go zostało.
Spotkamy się z taką krytyką Józefa, bo na ogół wszyscy pozytywnie o nim mówią.
Proszę pani, z jednego powodu, bo Józef tego podatku nie wymierzył kapłanom. Tak, proszę przeczytać.